No to witam Cię bardzo serdecznie. Przeczytam baśń norweską pod tytułem Szkatułka z dziwną rzeczą w środku. Był kiedyś mały chłopiec, który szedł sobie drogą. No i jak już przeszedł kawałek, znalazł szkatułkę. W tej szkatułce musi być coś naprawdę dziwnego, powiedział do siebie w duchu. Ale jakby nie obracał i nie potrząsał szkatułką, za nic nie potrafił jej otworzyć. Z pewnością w środku jest coś naprawdę niezwykłego, pomyślał. Kiedy poszedł trochę dalej, znalazł mały klucz. Poczuł się zmęczony, więc usiadł, aby odpocząć. A potem pomyślał, że byłoby fajnie, gdyby ten klucz pasował do szkatułki, ponieważ znajdowała się w niej taka mała dziurka. Wyjął z kieszeni klucz i najpierw dmuchnął na niego, a potem także w dziurkę. Następnie włożył klucz do dziurki i przekręcił go. Psia krew! Powiedziało coś w zamku. A kiedy chłopiec podniósł wieko, szkatułka stała przed nim otworem. Czy zgadniesz, co znajdowało się w szkatułce? No. To był cielęcy ogon. I gdyby ten cielęcy ogon był dłuższy, dłuższa również byłaby ta baśń. Dziękuję.